Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. 3 września 2019 roku, czwartek, sklep z Fortnite. Fortnite. A my tymczasem mamy konkurs, czyli gratuluję Kamilosowi za najlepszy komentarz na temat poskładanego z różnych części skina. A pytanie dzisiejsze jest całkowicie inne i takie bardziej dla mnie. Z jakim najpopularniejszym dla was YouTube'owym, znaczy Fortnite'owym YouTuberem chcielibyście ewentualnie zagrać w turnieju? I tu proszę o swoje własne typy. Coś tam dla was organizuję i jest to część tej niespodzianki. Także podajcie mi, powiedzcie mi, z kim chcielibyście zagrać, z kim to byłaby najfajniejsza zabawa. Także to jest pytanie konkursowe na dzisiaj. Oczywiście najciekawsze odpowiedzi i umotywowane zostaną nagrodzone. Najciekawsza odpowiedź zostanie nagrodzona grą i kwalifikacją do turnieju, który już się niedługo odbędzie. Przedwczoraj wysłałem do was 250 maili z potwierdzeniem, że jesteście w półfinałach. Proszę, sprawdźcie swoją pocztę. Wyślę jeszcze tą pocztę raz, bo dostaję informację, że do nie wszystkich mogła dojść, w części wypadków mogła wejść do spamu, więc jutro poleci do was jeszcze jeden e-mail, który będzie przypominał, żebyście sprawdzili swoje niki. Cała lista ników jest na naszym fanpage'u. Adres na fanpage jest w materiale tutaj, w tym materiale poniżej. Można go znaleźć. Jest na naszym fanpage'u, na Facebooku. Cała lista 250 zakwalifikowanych osób. Oczywiście to nie jest jeszcze pełna lista. Dojdzie jeszcze trochę osób. Teraz przynajmniej tych, co będą przez najbliższe 2 tygodnie grały. No i oczywiście sprawdźcie swojego nika. Ewentualnie oczekujcie maila w piątek, którym będziecie mieli troszeczkę więcej informacji, dokładne terminy, przynależność do grup i tak dalej, i tak dalej. Ale tego dowiecie się w piątek. A my lecimy ze sklepem. Moi drodzy, wyścigówa. Wyścigówa taka, wygląda jak taryfiara, tylko jest niebiesko-czarna zamiast żółto-czarnej. To chyba tak trochę poszło na łatwiznę poszli tutaj, żeby zrobić tą skórkę, ale 800 fałdolców, czemu nie? Taki błękitno-czarny strój.
Z jakimiś takimi szelkami. Co my tu mamy jeszcze? Morderca żołądków, czyli taki zgniły burger. To był dobry burger, tylko się zepsuł. Ma nowe style, czyli takie świecące. Widać, że Epic robi już wszystko w tym momencie, żeby zainteresować ludzi skórkami. I jaki zgniły cieplarniak pomidor. Też w dwóch stylach, taki troszkę bardziej świecący i mniej świecący. Cały ten zestaw nazywa się Resztki. Jak sprzedać ludziom zgniłe skórki, resztki i zarobić na tym pieniądze? Proszę bardzo. Do tego zestawu mamy licznik grillów. Nie wiem, dlaczego to się tak nazywa. Jest to szpatułka taka do przewracania burgerów, powiązana drutem kolczastym. Ok. I drugi zbierak, dużo fajniejszy. Kolczasta krajalnica do pizzy. No jest niby kolczasta tutaj. Także to jest ten zestaw. Zestaw ruszane strefy. To trafiło do sklepu niedawno. I to jest groźna strefiara i gorący strefiarz. Strefiara jest w kilku wersjach kolorystycznych, czyli taka fioletowo-niebieska i czerwono-biała, czerwono też niebieska. Strefiarz tak samo. Na plecach, moi drodzy, mają taki gwiezdny strumień. Całość tego zestawu nazywa się Ruszane Strefy. Są dodatkowe wyzwania do tego zestawu. Rozumiem, że tutaj za 1600 fałdolców mamy dwie skórki plus plecak plus te wyzwania. Także to jest akurat całkiem niezły interes, uważam. Mamy trochę zabawy przy robieniu tych wyzwań i przy okazji dwie całkiem ciekawe skórki. Co my tu mamy jeszcze? No, mamy nowoczesne heksy, czyli nowe malowanie. Nie jest animowane. Wygląda dosyć ciekawie. Mamy ladaco. Ta skórka się pojawia w sklepie dosyć często. Już nie jest mocno popularna. Plecak z klejnotami ukradzionymi, kotwiczką, mapą skarbu, złotą lamą i latarką na plecach. Zestaw recydywa. I mamy zwycięskie okrążenie, czyli taki zbierak dla sportowców, wyczynowych rajdowców samochodowych. Królewski wyścig, tak się nazywa ten zestaw. I tu mamy jeszcze hiperostrza, czyli do tego zestawu ruszane strefy mamy dopasowane takie dosyć fajne zbieraki, powiem szczerze. Też w różnych wersjach kolorystycznych.
Z emotek dzisiaj obrotowy bezruch dance. Następna wersja. I zabójczy urok. I taki skok na plecy. Jezu, tu chyba boli, nie? A może nie. Łokieć by mnie na pewno zabolał. Hop, aucie. No dobra. I to by było na tyle w dzisiejszym sklepie, moi drodzy. To był sklep na 3 października 2019 roku, czwartek. Ja zapraszam wszystkich na 14 na live'ika. Będziemy sobie grali oddziały, a jeżeli będzie was odpowiednia ilość osób, to pogramy sobie customy i customy z nagrodami. Wszystko zależy od was, ilu z was wpadnie pograć. Także dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, życzę wam wspaniałego dnia. Do zobaczenia na live'ie. Trzymajcie się. Hej, hej.